Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na premierę nowej zdrapki Kasa od Mikołaja. Bardzo długo wyczekiwana już ta zdrapeczka. Powiem Wam, że tak na pierwszy rzut oka nie widziałam, co to jest, ale jak już tak przyjrzałam się tym obrazkom, no i pięknie kominek, domek, tutaj w domku choinka, takie krzesło fajne i tutaj widzicie worki dolarów, także fajna. No i fajne tutaj obrazki też mi się podobają, no ale nic się tutaj nie dzieje, tylko szukamy, że tak powiem, liczby prawdopodobnie, bo jeszcze nie oglądałam. I tak, liczby. No i jak znajdziemy plik pieniędzy, no to wtedy będzie wygrana też. Tutaj widzę jakaś nowość, gdzie można sobie zeskanować i grać online, no ale ja online nie gram, nie jestem zarejestrowana i na razie nie próbuję, więc zostało tylko to. Zanim zaczniemy drapać tę zdrapkę, to zapraszam Was, od jutra mamy zdrapmasę, no i na koniec zdrapmasu będzie konkurs dla tych, kto będzie śledzić, a zadanie będzie takie, żeby na koniec powiedzieć, ile wydałam na zdrapki i ile wydrapałam w tych zdrapkach. A zdrapki będą z Francji, Włoch, Szwajcarii, Austrii, Czech i Polski. Także trochę mi się tam uzbierało. No i zapraszam. Mam nadzieję, że będą jakieś fajne wygrane i będzie ciekawie. No a do wygrania będą perfumki i zdrapki. Zobaczymy, czy będzie jeszcze druga nagroda, ale myślę, że tak. Pierwsza nagroda będzie wysłana na terenie Polski, a druga nagroda będzie po prostu zdrapki i wtedy będziemy drapać na kanale dla tej osoby, co wygra. Jak będzie remis, no to wtedy wiadomo, będę losować, ale zobaczymy, ile będzie osób. Także zapraszam, mam nadzieję, że będziecie oglądać, że znajdziecie chwilkę, żeby to obejrzeć. No i co? Zapraszam Was do oglądania teraz. Oczywiście oglądajcie reklamy, zawsze to wspiera nas, youtuberów. No i łapkę w górę, jakiśkolwiek komentarz, uśmiech czy coś tam. No i co? I zaczynamy. Mam zdrapeczkę z 17 i 22 i sobie teraz będziemy szukać. Pierwsza liczba to jest 23. U mnie się zaczął remont, więc powiem Wam, że nie będzie łatwo, ale będziemy próbować jakoś tam działać. 26, 27. Dobra, szukamy. Mam nadzieję, że tutaj on 18, 29, 34, 17, no zdrapka z numerem 17, 12, 24, 9, no oboczki, 21, 28 oboczek i siódemka oboczek. Także zdrapka obokowa jak na razie i to mocno, nie powiem. No dobrze. Zobaczymy jeszcze kontrolne, ale no raczej nie ma nic. Nie mogę znaleźć kontrolnych. No dobra, ale widać, że nie ma. Tu D. Jeszcze by chociaż jedną literkę. <clears throat> I J. Dobra. No, pierwsza zdrapeczka okazała się pusta. No i mamy zdrapeczkę z numerem 22. Zobaczymy, czy tutaj coś będzie. Tak, 11, 16, 19 i siódemka. No i szukamy. Trójeczka. Myślałam, że 16, ale szóstka. 30, 9, 18, 15, 17, 22, 32 i 21. No niestety Mikołaj mi tutaj nic nie przyniósł, ale na pewno się pojawi zdrapeczka w którychś tam numerkach, na pewno jutro będzie, no bo specjalnie czekałam na tą zdrapkę i na pewno będą jeszcze w jakichś tam kopertach, także zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że coś ten Mikołaj <laughs> przyniesie jednak, no. Bardzo Wam dziękuję, kochani. Do zobaczenia w następnym odcinku. Tak naprawdę jutro widzimy się. Postaram się, żeby te odcinki były regularnie o 17 lub o 18, tak mniej więcej. Zobaczymy. No i co? Do zobaczenia. Buzieczki. Pa, pa.